No i niestety musimy <laughs> zacząć znowu od początku. Od początku. Chyba ominie nas tylko walka z rzecznikiem Saurona. A jak? Popełniłem błąd, zamiast się skupić na tym, na generale.
We have drawn his army to the Black Gates.
To ja pobiegłem do Gandalfa.
For ourselves there is no hope. This is our final act to give Frodo time.
No ale cóż, no każdy popełnia błędy.
Time to end this evil that marshals before us.
Wszystko wina Legolasa. Elfa. Chociaż gdyby miał te wszystkie umiejętności i używał podwójnych strzał i w ogóle,
Stand your ground, sons of Gondor!
to by sobie na pewno poradził z takim generałem, bez problemu. Teraz sobie użyję taktyki cichy zabójca. Z daleka będę ich zabijał. Będę miał strzały. A generałów będę zabijał od razu, jak tylko ich zobaczę.
We do not have men enough.
Mimo wszystko bardzo lubię ten etap gry. Chociaż pamiętam, że sprawił mi niemało problemów. Wygrałem po raz pierwszy Władcę Pierścieni Powrót Króla. Chyba powtarzałem ten etap kilka razy, a grałem na poziomie średnim. Chyba tak, chyba na średnim.
Hold them!
No ale kto powiedział, że ta gra jest łatwa? Może i pierwsze etapy nie są, nie należą do najtrudniejszych i w ogóle. Ale wystarczy się zdekoncentrować i tak jak mieliśmy w tym przypadku, będziemy musieli powtarzać po raz kolejny dany etap. No, chyba ci Esterlingowie, tak? To chyba oni polubili Gandalfa, zawsze go otaczają.
O, Legolas zostaje. A, wiem już dlaczego. Generał do niego zawitał. O, fajnie. Oby szybciej przyszedł ten kolejny generał, to przejdziemy znowu do kolejnego etapu tej lokacji. Tym razem obyśmy tylko nie popełnili tego samego błędu. Poprzednio. Aha! Tak jak widzicie, tak jak widzicie, posiadamy tutaj także te, no, włócznie, które także możemy użyć do, nie wiem, do rozwalenia pancerza tych generałów. By nie trzeba, by nie było trzeba się samemu fatygować młotem Helma. No. I po fali. Gdyby ich trochę więcej przybiegło, to by było trudniej. Największym problemem są tutaj właśnie generałowie. Chociaż i te zwykłe jednostki potrafią nas przy, nieźle przyblokować. Gdyby nie to, że wtedy właśnie nie, nie mogliśmy przebiec, może byśmy zdążyli uratować Legolasa, a tak? Do kogo pobiegł? A nie, do nikogo nie pobiegł. Czekał na mnie. Miło z jego strony. Dobra, to był trzeci. No, pokażcie, jak przebiegają na lewe i prawe skrzydło.
Take defensive position! Break up! Hold them on all sides of the hilltop!
No, a animacja jest fajna. <laughs> Animacja jest taka, no, fajna. Mam na myśli, jest dziwna trochę, bo jak widzimy, tam orkowie przebiegają i wchodzą na siebie. No, ale nie, <laughs> no i w ogóle to śmiesznie wygląda, jak oni biegają tak. Się przypatrzcie. Jakby biegli bokiem. Ale nie narzekajmy, jest to... W sumie można powiedzieć, że jest już to stara gra. To znaczy stara, no ma swoje lata.
To może nie jest tak stara jak y, Drużyna Pierścienia, ale mimo wszystko. Ale mimo wszystko porównując ją do aktualnych, nie wiem, produkcji, które mają zabójczą grafikę i w ogóle realistyczną, to można by było powiedzieć, że jest słabo graficzna. Pamiętacie, znowu zabiliśmy jednego generała wcześniej i powinniśmy teraz mieć pięciu na sześciu. Tak, to dopiero nam zaliczyło czwartego. Jest to oszustwo. O, a jednak strzelają. Pojedynczymi przyciska-, y, pojedynczymi pociskami. Oj. Kreatura. Dobra, jeszcze jeden powinien być. Będzie po sprawie. Będzie koniec tym razem. O, jest tam. O cholera. Trochę oczyścisz, oczyścimy tą drogę. Tak jak mówiłem, Esterlingowie kochają Gandalfa. Ciągle chcą być blisko niego. Dobra, to był szósty. Ale zapewne musimy jeszcze rozwalić tego, tego grubego. No nie, jednak już nie.
The ring wraiths come! Dark Rider, stand back!
To fajnie.
Over here!
Radzimy sobie.
Defeat them all, or we are lost! The flame of Arnor commands!
Okej. No i koniec etapu. Widzisz, Gandalfie?
You know their weakness!
Poradziliśmy sobie.
For ourselves there is no hope. This is our final act to give Frodo time. Time to end this evil that marshals before us.
Fight on, Gimli!
We now give witness to that day when the courage of men faces the final test. Or shall it be an hour of wolves before the age of men comes crashing down? The eye of Sauron will be upon us, mistaking our audacity for power. We must hold his gaze long enough for the unthinkable to become real, for hope to conquer all.
Przeszliśmy czarną bramę, no i pozostała nam ostatnia lokacja, ostatni etap gry. Oczywiście nie mamy idealnego, nie znakomicie tym razem. No, ale nabiliśmy do dziesiątego poziomu, czyli mamy wszystkie poziomy, które są możliwe. Królewskie panowanie miecza, zwiększa się. Dobra. Aha, szybka sprawiedliwość, to mogłem jednak zakupić, no ale trudno. Może jak będzie mi się chciało sobie wytrenować wszystkie postacie do maksymalnego poziomu, jakim jest poziom dwudziesty, to wtedy wszystko zakupię. No teraz nie będę nad tym się bardziej zagłębiał.